Cześć Wam kochani, kochane, witam Was serdecznie. Yy, właśnie muszę sobie spiąć moją grzywkę. Wczoraj była akcja obcinania włosów, mam krótsze włosy, ale w końcu jest to bob. W końcu jest prawie wszystko jednej długości, oprócz tej zastranej grzywki, która rośnie, ale rośnie, dzięki Bogu rośnie. Dzień dobry, yy, mam dzisiaj dwie nowości makijażowe, z którymi chciałabym się pobawić odrobinkę. Jest to Nars e, paleta Afterglow? Chciałam powiedzieć After Shadow, Afterglow. I jest to duo różu, róży z Natashy Denony. Z jednej strony chciałabym się z nimi odrobinkę pobawić i spróbować, ale z drugiej strony chcę dzisiaj wyglądać dobrze. Dzisiaj jest taki dzień, że właśnie widzimy się z znajomymi i w ogóle, i w ogóle i mam ochotę, z którymi się dawno nie widziałam zresztą, więc tym bardziej mam ochotę wyglądać dobrze. Może się ta grzywka będzie trzymać, w sumie ją zalakierowałam. Także zbliżmy się. Także będzie trochę po prostu makijaż, takie get ready with me, trochę będzie, że niby z nowościami, ale też nie na dużo, dużo, dużo tych nowości i raczej będzie na bogato. Raczej mam tutaj bogactwo przed sobą, Charlotte Tilbury, Guerlain, Chanel, Tom Ford, te sprawy. <laughs> Także po prostu dzisiaj jest taki dzień. Mamy przepych na twarzy, tym bardziej, a to nie tym bardziej, tak po prostu przepych na twarzy trochę. W ogóle, jeżeli ktoś bez poczucia humoru oglądał mój kanał, to ma przesrane, bo myśli, że jestem psychiczna. No ale to trudno, to wasza, wasza sprawa. No ale co? Aha, i mam na sobie dzisiaj przepiękną sukienkę z H M u. To jest współpraca z The Vampires Wife. Rzadko kupuję nowe rzeczy, z wielu powodów. Ale to jest współpraca z jedną z moich ulubionych marek modowych, nie ukrywam, od lat, która robi najpiękniejsze sukienki na świecie, moim skromnym zdaniem. Również akurat tutaj jest to w miarę eko pomyślane, bo to jest z recyklowanego poliestru i poliamidu, także ten, ale jest piękna, kocham ją, uwielbiam. Chyba jeszcze jest na stronie, jeżeli ktoś ciekaw. Także mam ochotę w tych klimatach być taka lekko wampirzo, elegancka, także lecimy. Nagrywa, nagrywam dzisiaj przy naturalnym świetle, co powinno być plusem, ale że wciąż listopad i boli listopadowo, listopadowo wszystko, to nie wiem, czy to być takim plusem. Dobra, zepnę tę grzywkę, bo jestem pewna, że mi zacznie opadać. Jest godzina jedenasta czternaście i ten dzień wciąż udaje, że ma jakieś światło słoneczne. <laughs> Wczoraj świeciło słońce. Wczoraj świeciło słońce, dzisiaj już nie wiemy jak ten. Używam dalej tego podkładu z Guerlain Lingerie de Peau i nie jestem w stanie zdecydować, czy ja go lubię. Ja go chyba lubię, to jest odcień zero trzy W, ale jest on... Ja go zero trzy W było w nawiasie. Ja go chyba lubię, ale jest chyba dosyć mało trwały na mnie. Taka chyba będzie moja końcowa opinia, tak mi się wydaje, że dosyć szybko mi się zjada z nosa. Z drugiej strony, może to być też kwestia pandemii, maseczek, nie wiem, częstszego dotykania nosa, nie mam pojęcia. Ale wydaje mi się, że w porównaniu do innych podkładów jest podkładem dosyć mało trwałym. Ale też moja skóra w tym momencie jest troszeczkę bardziej mm, tłusta, przetłuszczająca się i w ogóle jakaś taka, niż była na przykład, nie wiem, pół roku temu czy coś takiego. Także to też może na to jakby wpływać. Także nie wiem, końcowa recenzja będzie. Muszę wziąć do kupy wszystkie recenzje podkładów, które <laughs> rozpoczęłam, a rozpoczęłam ich chyba z pięć.
Bo taka jestem właśnie zadaniowo wykonująca zadania. No i muszę wszystko sprawdzić przed ten i na pewno będzie dużo recenzji różnych podkładów na kanale znowu, bo jakby ja te podkłady cały czas testuję, cały czas jakby je zmieniam, cały czas mam rotację, tylko zapominam tego kręcić i potem wrzucać filmów i potem rodzi się jakby lekki <laughs> problem z tego tytułu. Na pewno ten, ten podkład wygląda hiper ładnie, hiper naturalnie, delikatnie, subtelnie na twarzy. Nie jest widoczny w jakiś taki nachalny, chamski sposób, nic takiego. Widzicie, tam skóra wciąż wygląda jak skóra, nic tutaj nie wygląda jakby hyper instagramowo, wyblubur, wyblurnowo, nowo, nowo. Nie potrafię również dzisiaj mówić, to jest kolejny z naszych problemów. No, także jest ładny, jest bardzo naturalny, nie wiem, czy jest wart aż tak wysokiej ceny, bo jest po prostu, no, jest porządnym podkładem, ale jakby bez szału. I też ja myślałam, że ten podkład będzie dużo bardziej nawilżająco, mokro, taki, taką, że będzie dawał taką glowy skórę, a on tego no nie robi zupełnie. Taką robi skórę naturalną, bardzo naturalne wykończenie, ale jakby bez, bez szału. Spoko, ale bez szału. Dobra, może teraz, chociaż tak zrobiłam sobie złą kolejność, weźmy tę paletę z Narsa. Chcę chyba zrobić sobie do, troszeczkę delikatniejsze, rozświetlone oko, ym, bo mam ochotę na mocniejsze czerwone usta, chociaż będzie dzisiaj dużo jedzenia, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, więc w sumie jak mi wyjdzie mocniejsze oko, to też się nic nie stanie. Story of my life, proszę Państwa, opakowanie tego zada, zabiera, zapiera dech w piersiach. Jest przepiękne, wygląda jak takie pogniecione złotko. Ugh, można na to patrzeć i po prostu patrzeć i po prostu patrzeć. Kolorów mamy w palecie trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. E, Coś ciekawego na jej temat? Nie mam pojęcia. Przygotuję na pewno osobną recenzję i swatche i wszystko, ale już dzisiaj można ją spalcować odrobinę w końcu. I tak wygląda. Tu jest dosyć spore lusterko. Tak wygląda zestaw kolorystyczny, proszę Państwa. Tutaj mamy złotko, pewnie będzie foliowe. Mamy z trzy błyski, coś takiego. To mamy błysk, to mamy błysk. To jest moje pierwsze dotknięcie, uwaga. I to mamy błysk. Mm, nie wiem. Sama nie wiem, co mam o tym myśleć. Raz. O Jezus, ten jest piękny. O Jezus, ten też. Dobra, już wiem, co mam myśleć. Te dwa górne są piękne. Jeden z nich jest duochromowy. Ten jest duochromowy, lekko, lekko róża-, różowy. Ten kolor to jest obecnie kolor mojego życia, więc po prostu jest piękny. Ten jest, o Jezus, ten jest przepiękny. To jest jeden z tych cieni, taki kolor cieni, który po prostu uwielbiam. Szampańsko, lekko, lekko cieliste, lekko różowe. Mops się lekko przebudził. Schodzisz?
Mops też czuje listopad ogólnie. Co tu jeszcze jest błyszczącego? Tu jest taki koper błyszczący, jakby to, że takie koperowe. To jest takie z jakąś perłą. No, może być ciekawy ten kolor nawet. Co chcemy? No chcemy to złotko zesłoczować, nie? No, trzeba, no złotko jest złotkiem. Ja ogólnie takich złotych, ciepłych, żółtych złotek nie lubię, ale ono jest piękne i ma w sobie wielowymiarowość, ma różne rodzaje perły. Tu też jest trochę błysku, ale ten kolor, ten kolor to będzie zwycięstwo. Nie mam żywcem się w co wytrzeć. Mops! Wytrzeć się w mopsa? Nie no, nie wytrę się w mopsa. Idę się wytrzeć do łazienki. Ten plaster jest najbardziej luksusowy w całym tym filmie. Dobra, siadam, dobra, mam tak, plaster synonim luksusu. Wytarłam sobie moje paluchy. Ym, no robi się ciemno. Na polu. Na polu, Małopolska, na polu. Wiem, że jestem ze, no, mieszkam na Śląsku i technicznie rzecz biorąc Rajcz jest na Śląsku, ale korzenie mamy z krakowskiego, małopolskiego, także yy, no, na polu, nieważne, nie o to chodzi. To nie jest o tym film w ogóle. Gdzie mam jakąś bazę pod cienie do powiek, bo bez bazy to się nie uda. Na pewno jest Put A Lid On It The Balmu, którą mam już chyba, to jest miniaturka, to jest próbka, a ja tę bazę mam już jakiś trzeci rok co najmniej i ona dopiero teraz zaczyna się kończyć. To jest niesamowite. Jest jej jeszcze dużo. Zaczyna się kończyć, to znaczy, że jest jej jeszcze dużo. Super ekstra. Będzie mi się ciężko malowało bez tego palca, bo ja lubię wiele rzeczy nakładać palcem wskazującym na moją powiekę. Wszystkie takie folie, glitterowce i tak dalej uwielbiam. Zaświecę sobie lampkę. A co? A czy moje lusterko ma lampkę po prostu w sobie i mi rozświetla twarz i też lepiej wtedy widzę. Nie wiem, czy Wam to pomaga, czy Wam to przeszkadza. Nie wiem, mnie to pomaga. Jedziemy! Czemu ja dzisiaj jestem Katarynką? Taki dzień. Dostałam dzisiaj rano kawę do łóżka. To chyba, chyba dlatego po prostu pewnie. Dobra, zacznijmy coś ciekawego. Czy to ma perły dużo? To mam sobie odrobinę perły. Nie wiem, czy to jest ten kierunek. Wiecie co? Zacznijmy z glitterem. Zacznijmy z błyskiem. Zacznijmy z tym. Wezmę sobie ten odcień, który mnie woła, krzyczy do mnie, pragnę go, chcę go, jesteśmy na siebie stworzeni. Tak. Tak, proszę Państwa, to jest przepiękny odcień. Delikatnie, najdelikatniej martwy. Tak naprawdę delikatnie, nie za bardzo martwy. O, może teraz będzie widać coś. Z odrobiną błysku, na dosyć ciepłej bazie. Tylko go blenduję, nie robię nic, niczego innego, nie nakładam innych, innych cieni na razie. Yy, wygląda pięknie. Wygląda pięknie.
Wygląda naprawdę ślicznie. Dajcie mi chwilę, żeby się napawać nim. Fajne jest, bo on ma sobie dosyć sporo takiego lekko chłodnego czegoś. Ta perła ma w sobie dosyć sporo chłodu, takiego, takiej srebrzystości, ale baza jest ciepła, także jest strasznie ciekawym kolorem. Bardzo ciekawy odcień. Wezmę sobie odrobinę może tej różowości, zaryzykujmy. I w crease, w crease'ie sobie, w crease'ie, w załamaniu powieki tylko sobie nią pojadę, żeby tak jakby podbić bardziej różowość tego cienia, aniżeli, aniżeli, aniżeli jego y, ciepłość. No jest to ciekawe, jeszcze sobie go trochę dowalę. A co? No jest piękny. Chyba nie o ten odcień mi chodziło na oku dzisiaj. <laughs> Zupełnie. <laughs> Ale brnijmy, po prostu brnijmy w to. Brnijmy w to, udajmy, że tak miało być. Nie ma sensu się jeszcze raz wycofywać, jak mamy cienie na powiekach. Dobra, różowy. I rozblenduję to sobie. Kocham ten kolor. Po prostu go kocham. Jest przepiękny. Jest przepiękny. Naprawdę strasznie mi się podoba. Dobra. Mm. Oko może zostawię na tym. Zastanawiam się, czy zostawić nagą dolną powiekę, czy sobie coś na nią yy, dać. Na pewno dam sobie korektor, to jest It Cosmetics Bye Bye Under Eye, który jest doskonałym korektorem. Jednym z najlepszych chyba na tej planecie, jakie znam, zwłaszcza jeżeli o okolice pod oczami. Nakładam go, a czy rozblendowywuję go, yy, <laughs> rozblendowywuję, to jest moje własne prywatne słowo, yy, pędzlem Sephora zero sto czterdzieści dwa, przepraszam, Conceal Buffer. I on jest doskonały, bo jest bardzo zbity, ma przyjemny, okrągły kształt, który świetnie wpasowuje się pod właśnie okolice oczy, oczu, oka, ale też jest na tyle precyzyjnym pędzlem, żeby wejść tam, gdzie ma wejść. Dobra, mam korektor pod oczami i sobie trochę przypudrowałam tym pudrem z Kat Von D sypkim Lock It, który bardzo fajnie mnie akurat z tym pudrem współgra, nie ukrywam. Myślę, co sobie zrobić. Może zrobię sobie kontur, bronzer i potem sobie dokończę oko, bo wtedy mi się to jakoś wszystko w całość ułoży. Ostatnio moim ulubionym produktem pudrowym do konturowania jest to duo z Kat Von D, e, również Shade Plus Light i to są odcienie Lucid i Sombre. Sombre. To jest przefajny odcień do konturowania, jest piękny. A co robię najpierw? To używam produktu bardzo mało luksusowego, czyli Max Factor Miracle Contour Wand, podróbka Charlotte Tilbury. Jest trochę inny niż Charlotte, jest mniej napigmentowany, ma trochę inny odcień.
No nie da się ukryć, że ma trochę inny odcień, ale jest dosyć porządnym produktem. Nie jest najgorszy na świecie, jakby jest fajną bazą do konturu pudrowego, bo ja w taki sposób bardzo lubię działać. Czyli najpierw mamy mokry kontur, a potem mamy kontur pudrowy i ten jakby pudrowy wzmacnia trwałość tego mokrego i też rzecz jasna wzmacnia efekt i moc tego wszystkiego, także tak się bawimy teraz. Dobra, jedno jest pewne, do tego koloru <clears throat> cienia na powiekach odpada mi ta czerwona szminka, którą chciałam sobie, której chciałam sobie użyć, bo ona miała być taka bardzo mocno intensywna, chociaż miała w sobie odrobinę różowości, ale już bym się czuła chyba przemalowana tak na żywo, tak naprawdę przy tak intensywnym kolorze na powiekach i jeszcze czerwonej, intensywnej szmince, to już jest dla mnie trochę too much. Wolę mieć jakby do intensywno-czerwonej szminki albo nagie te, albo nagie te powieki, albo tylko taki jasny, jasny, mocny błysk, jakby te powieki były takie rozświetlone albo właśnie mokre, ale nie żeby miały w sobie gdzieś tam dużo koloru. Dlaczego ten aparat na mnie nie ostrzy? Tu jestem. Ja jestem ważna tutaj, nie moje tło. Dziękuję bardzo. Także chyba zostaniemy sobie przy jakichś nudziakowych ustach, ale mają taki piękny kolor. Może go nałożę tylko do filmu, a potem ją zjem najprościej w świecie. Ehm, <clears throat> no, jakby kontur to jest coś, co robię ostatnio non-stop. Przy każdym, za każdym razem, kiedy się maluję. Jakby nie robię non-stop, ale za każdym razem, kiedy się maluję. O, chyba to chciałam tak naprawdę powiedzieć. I ten odcień jest boski. Mm, też bardzo lubię ten odcień z Inglota pięćset pięć, ale ten pięćset pięć jest trochę inny i jest trochę bardziej intensywny. Tym sobie troszeczkę ciężej, troszeczkę trudniej zrobić krzywdę, nie ukrywam. A ten efekt jest bardzo ładny i bardzo naturalny, chłodny, ale nie za bardzo martwy. Czy ja mam jakąś suchą skórkę tu? Nie mam. Moje życie czuję się, że się rozpada czasami. Lekko dramatyzuję. Dobra. Co dalej? Dolna powieka. Nie mam pomysłu. Nie wiem. Być może wezmę sobie coś jeszcze z tej palety, tylko sama nie wiem co bym chciała. Brakuje mi lekko jasnego, jaśniejszego cienia niż to mi brakuje odrobinę, żeby sobie zaznaczyć dolną powiekę. Brakuje mi czegoś takiego bardziej jak bronzer, bo to mi się wydaje trochę... Widzicie, to jest takie dosyć ciemne. Brakuje mi jaśniejszego cienia niż to. I to jest mój zarzut do bardzo wielu palet, niestety. Um, to jest jakie? No to jest też takie różowawe. Gdzie to w ogóle jest tu? Takie różowe... Nie, tu? To jest takie, że tego nie widać tu. Widać to? Średnio. <laughs> Dobra, może sobie wezmę ten odcień i tym sobie rozjaśnię wewnętrzny o kącik trochę. Wewnętrzny ocik, chciałam powiedzieć. Zabrzmiało to jak jakieś czeskie słowo. Wezmę sobie odrobinę tego brązu, o którym przed chwilą mówiłam. I może trochę zewnętrzny kącik sobie nim zaznaczę, tak przy linii rzęs i wyciągnę troszeczkę.
Dobra, jak już mamy full on, to wezmę sobie trochę tego cienia. Boże, jak ten mops chrapie, to jest niesamowite. On ma taki lekko różowy połysk, to jest ten taki duochrom. Różowo-złoty połysk nawet bym powiedziała. I dam go sobie na środek powieki. Dobra, z brwiami, z kreskami już to wszystko wygląda lepiej, trochę bardziej intensywnie, bo trochę mi się ten makijaż oka gdzieś tam rozjechał i zlał i był taki trochę za bardzo mdły, ale teraz już ma troszeczkę to wszystko więcej charakteru, tak mi się wydaje. Niezła paleta, chociaż te tony wydają mi się trochę monotonne póki co, zresztą też takich dosyć monotonnych używałam. Użyłam tego jako matu w załamaniu, tego jako przyciemnienia i też finalnie użyłam go odrobinę na dolną powiekę, tak rozblendowałam. To jest cień, który jest na całej powiece błyszczący, ten jest na środku powieki jako błysk, to jest duochrom złoto, złoto-różowy, no i ten tylko w wewnętrznym kąciku tak bardzo, bardzo delikatnie, żeby rozświetlić. I jeszcze się muszę z nią pobawić, bo, bo no nie mam wyrobionej gdzieś tam opinii na jej temat. Duo z Natashy Denony. Ja wzięłam odcień Tutu i Sheer Peachy Nude, czyli zero dwa przez zero pięć, są na bazie talku niestety. Opakowanie jest takie mało luksusowe, wydaje mi się, dosyć plastikowe, plastikowa góra na metalowym czymś. Jest duże, fajne lusterko i są dwa odcienie, które są dosyć nietypowe, bo ten mógłby robić praktycznie za, e, za puder, a to jest ten taki, ten taki róż, który jest dosyć mocno peachy. Pierwsze zmacanie, wow, mają dosyć sporo błysku. Ciekawe. Ciekawe. Ciekawe, bardzo wyglądają subtelnie, ale ja też lubię bardzo subtelne róże, nie ukrywam. Także zacznę może sobie od tego. I chciałabym być ostra w aparacie. Zapamiętaj to. Ostrz. Na pewno są to e, takie róże, które mają w sobie dużo błysku, takie, takie różo rozświetlacze od razu. No i ten kolor jest bardzo fajnie dopasowany do tego, co się dzieje u mnie na powiekach, tak mi się wydaje. Bardzo ładnie się z nim tutaj scala. Zrobię sobie to troszeczkę mocniej niż normalnie, żeby było widać efekt. Ślicznie wygląda. Naprawdę, naprawdę bardzo ładnie.
Ja zapomniałam sobie rzęs pomalować. <laughs> W ogóle zapomniałam, że nie mam rzęs pomalowanych. Ale róż jest przepiękny. Może trochę tego jasnego sobie trochę użyję, trochę, trochę. Bardziej w formie rozświetlacza chyba nawet. Takiego złagodzenia, takiego miękkiego błysku. Fajne duo, takie bardzo naturalne. Ja lubię takie produkty, nieprzesadzone, jeżeli chodzi o kolorystykę i pigment. To jest coś takiego życiowego, coś, czego miło się używa właśnie na co dzień i w takim realnym, prawdziwym makijażu, nie? Bardzo fajne produkty. Rzeczywiście cera ma taki miękki, bardzo przyjemny glow od nich. Bardzo jest to ładne. Wytuszujmy sobie rzęsy. Dałam sobie coś na linię wodną, ale moje oczy ostatnio, to oko, to oczko bardzo lubi się mi czerwienić i chyba ograniczę rzeczy, które są na linii wodnej, żeby go, żeby go nie irytować. Wezmę sobie Guerlain Maxi Lash, a co? Powiem Wam, że strasznie mi się podoba ten mój dzisiejszy makijaż, naprawdę bardzo. Yy, chciałam sobie jeszcze użyć trochę Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Może tego zrobię najdelikatniej, bo nie chcę yy, jakby sobie zepsuć tego glow, który już mam na moich policzkach, także odbiję go tylko Beauty Blenderem. Yy, I yy, tylko dla fanu użyję sobie tej szminki, którą chciałam, której chciałam użyć pierwotnie, e, takiej właśnie mocno ciemnoczerwonej z Chanel, ale myślę, że ona będzie tu za, za intensywna, ale jakby chciałam Wam pokazać ten odcień, który jest przepiękny. I teraz przy nakładaniu takich produktów, produktów rozświetlających, nie tylko, które są kremowe, na produkty pudrowe, trzeba uważać. Kiedyś była taka reguła, że tego się w ogóle nie robi, teraz już te formuły są całkiem inne, zupełnie inne i nie wszystkie produkty kremowe naruszają to, co mamy pod nimi, tę pudrowość, jakby tutaj nic nie, nie zostało naruszonego, bo ten produkt jest na tyle fajny i subtelnie dosyć go nałożyłam. Ale jest ryzyko, że coś takiego dałoby się zrobić. Dobra, szminka, o której mówię, to jest Chanel i to jest Rouge Allure Velvet Extreme sto czternaście Epitome, która się otwiera e, najbardziej, najbardziej, najbardziej satysfakcjonująco na świecie. Czy można teraz na Chanel? Ten aparat mnie irytuje. Widzicie, jest to. Wyciąga się szmineczkę yy, i jest to przepiękny taki, taki kolor, nie? <laughs> Kolor po prostu przepiękny. Nałożę go na usta, jak mówię, tylko dla fanu, tylko dlatego, że chciałam go dzisiaj użyć, ale pewnie będzie zjedzony za chwilę. Teraz biorę pędzelek i to, co robię, rozcieram sobie aż do granic, granic ust.
Ta szminka jest na tyle matowa, że nie potrzebuje lip linera, bo ona się sama jakby nie rozjedzie po, po, po całej twarzy. I też to, że rozcieram ją pędzelkiem aż do granic, robi to, że te granice, one są dosyć precyzyjne, jakby nie jest to nie wiadomo gdzie, ale są takie lekko rozblurowane, właśnie kot prawie mi skoczył na kolana, ale są lekko rozblurowane, więc ta linia nie jest taka ostra, a takie bardzo ostre, intensywne linie kojarzą mi się z rzeczami lekko oldschoolowymi, takimi z makijażami albo pin-up w stylu lat pięćdziesiątych, albo lekki old school. Ja zdecydowanie wolę takie rozblur-, rozblurowane, lekko niewyraźne krawędzie koloru na ustach. Można ten kolor zostawić tak, wtedy utrzym-, do, do, dostajemy jakby mniejszą intensywność, ale taką delikatną, subtelną różaność, albo zrobić jeszcze jedną warstwę, co zrobię w tym momencie, tylko gdzieś tam właśnie na, bardziej na środku ust, w wewnętrznej części. No i utrzymujemy taki bardziej mm, nowoczesny efekt, powiedziałabym, takich czerwonych, intensywnych ust. Sam kolor tej szminki jest zjawiskowy, zdecydowanie sobie z nim teraz będę, będę chodzić. I myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o ten makijaż. Strasznie mi się podoba, no ale z tymi ustami mi się, powiem Wam, podoba. Taki jest lekko christmasowy, lekko świąteczny, jeszcze do tej sukienki jestem taka cała świąteczna. Także to jest na dzisiaj tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie tego mojego szybkiego, wyjściowego makijażu. Bardzo się cieszę, że pomimo tego, że, że, że użyliśmy nowości, czyli rzeczy, których nie byłam pewna, makijaż wygląda dobrze. Makijaż wygląda ładnie. Usta się po prostu zjedzą, a całość jest ok. Całość nie jest dramatyczna i mogę tak wyjść do ludzi, także mamy sukces! <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie. Kot po mnie chodzi. Pokażę, pokażę Wam kota, który po mnie chodzi. On nazywa się Chili i jest bardzo zdziwiony, że jest w kadrze, chociaż już kiedyś był w kadrze. Chili. I Chili ma takie proste brwi śmieszne. Pokaż proste brwi. Chili, tu. Także koty biegają, pies chrapie, wszystko jest w normie. Um, widzimy się ponownie pewnie bardzo, bardzo niedługo. Także dzięki raz jeszcze za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!